Bo ci powiem, że za naszych czasów to inaczej.
Tak. W ekonomiku.
Było w ekonomiku inaczej.
Pamiętasz? Pamiętasz?
Pamiętam.
No.
Oj, te czasy.
A kiedy to było?
Aj, człowiek jak tak wraca wspomnieniami. Tak, tak.
Tak.
Te próby, to wszystko.
Mhm.
Z kabaretem. Walcie, pamiętasz?
Pamiętam, byliśmy.
Pizza za darmo było.
Wyjazd. <laughs> Nie, tak nie.
I drink, a nie ty drinka piłaś, a browar.
Były czasy, były.
Piękne czasy, ale to już wyjazdy, wyjazdy.
Wyjazdy, wyjazd.
Wspominam pozytywnie, że tak powiem.
Mhm. Tak.
No same. Kurde, no takie. A widziałeś te płytki?
A widziałam, remoncik, remoncik był.
Jest kasa z Unii, tak, ogrodzonko, gites majonez, nie?
Ogrodzonko, ogrodzonko. <laughs> Myśmy wyszli i o remonty.
Tak, wyszli to te hamidło poszło, to płytki trzeba zrobić.
Tak jest.
<laughs> Teraz. No. Tak jest, a my po nelonie, po gumolicie żeśmy się <laughs> ślizgali.
Specjalnie przebranych w butach.
Specjalnie przebrany.
My?
Witamy wszystkich serdecznie.
Tak.
Ola.
Cześć.
Mateusz. Cześć.
Były kabaret Pogubieni.
Były, tak, dokładnie były. Szkoda, ale co zrobisz?
Szkoda.
Tak, widzę zdziwienie na twarzy jakieś tak.
Najlepszy czas. Kabaret?
Był kabaret i bardzo dobrze prosperujący, odnoszący bardzo dobre wyniki.
Tak.
A z moim skromnym udziałem, tak, zaczepiani w sklepach i na rynku w poniedziałek w Brzozowie.
Zaczepiani w sklepach. No, tak. Byliśmy, byliśmy.
Tak zwane święto Pawąza.
Było.
<laughs> Było, nie no, w porządku, w sumie fajne czasy.
<laughs> Tak.
Człowiek by się czasami nawet wrócił teraz już po tylu latach po szkole, to już tak wraca do tych prób.
No pewnie.
Profesorki Bryś pozdrawiamy, Marita jak nas ogląda, także Haile Silesia.
Tak. I pani Ela oczywiście.
<laughs> Nie, Leonor kręci, tak. <laughs> Nie no, no słuchajcie, no wszystko było w porządku do pewnego momentu, dopóki nie przyszła matura i trzeba było się rozstać.
Tak. Tak.
Czy to matura to akurat pikuś, bo to matura to jest akurat u nas to...
Jedyny przykry moment. Jedyny przykry moment to rozstanie, ale tak to...
Tak, tak, to było to rozstanie. Sceny, sceny.
Maria!
Maria, czy ty mnie jeszcze kochasz?
Nie.
<laughs> A mógłbyś to jakoś pokazać?
No.
<laughs>
Co ja pies jestem?
Tak. Psa bym pocałował.
Byłem.
<laughs> Dobry czas, chociaż czasami troszkę, że tak powiem, było bulwersacji o niektórych aktach, ale w sumie wszystko przechodziło, bo jakoś ludzie...
Nie wiem, staraliśmy się tak dobierać, żeby...
Pamiętam po pierwszym występie, jak było, że pamiętam, był taki moment, że występowaliśmy chyba wtedy pierwszy raz jako Pogubieni.
Mhm.
W ogóle nie było, strasznie mało ludzi było i po tym pierwszym razie, jak było, już było takie coś, że to było na drugiej zmianie później, nasz drugi występ.
Tak, tak.
I ci wszyscy nawet uczniowie, którzy mieli pierwszą zmianę, prywatnie przyjechali na występ.
Dwa razy.
Była taka, tyle było ludzi na sali, że sztuka była się przepchać właśnie.
Tak. Mhm.
Już później, tak, lekcje skończyli, ale później wrócili do domu i przyjechali specjalnie na występ, nie?
Lekcje skończyli, ale na występy przywieźli.
A mieliśmy tylko wtedy w sumie te 3 skecze czy coś takiego.
Mhm.
Ale że tak powiem, no tak, to taki freestyle, że tak powiem.
Tak jeszcze niedopracowane, nie tak. Na żywioł, jak zawsze.
Na żywioł, tak. Dobra, to godzinka przerwy na papierosa Nie, żartuję oczywiście, broń Boże, ja nie palę, nie, tutaj ja w ogóle się alkoholem brzydzę, jak widzę pijanego, to mnie telepie.
Nie, nikt nie pali. Nauczyli nas tego w ekonomiku.
Nauczyli nas tego w ekonomiku. Podejścia i szacunku do własnego życia. Tak.
I do drugiego człowieka.
Stop narkomanii. Teraz.
A pamiętacie trumny i otrzęsiny?
O no. Tak, tak, tak. To były te krwawe otrzęsiny, czy coś tam.
O, otrzęsiny były świetne.
No, hell.
<laughs> Wszystkim się tak podobały, no.
<laughs> Ja pierdzielę wtedy, jaki ja byłem wysmarowany. 2 dni się nie mogłem domyć po tym makijażu wtedy tymi farbkami.
No, staraliśmy się, no wszystko.
Byliśmy później, nie wiem, to chyba z profesorką Bryś, tak? Na zakupach wtedy, gdzie to było, w Sanoku? Czy gdzie to byliśmy?
Tak, no.
W Sanoku, w takim sklepie specjalnym z maskami, takim, bo to były, pierwsza opcja była piekielne chyba, czy coś takie piekło, a później wampiry.
Nasze akcesoria. Wampiry się przeskoczyło.
Tak, tak, co później dziewczyny tańczyły bodajże chyba do piosenki Jacksona, Thriller, z tego co mi się wydaje.
Mhm. Tańczyły, no.
No, no, ten taniec taki.
Pierwszakom się tak podobało, że wszyscy na scenę chcieli wyjść.
No, no, wszystko było spoko. Później dużo ludzi też właśnie się dobrze bawiło i atrakcje, żeśmy się tarzali tam po tym, no kurde, no świetne, świetne czasy ogólnie, ale bardzo dobrze, także zapraszamy w sumie, jeżeli ktoś się nadaje, a nie potrafi odkryć swojego talentu. Mamy nadzieję, że zostawiliśmy jakiś ślad i mam nadzieję, tak to mówię, to my tworzymy historię.
Zaczęliśmy coś fajnego, to myślę. No i oczywiście nie występowaliśmy tylko, nie?
No dokładnie, to nie było tak, że nie występowaliśmy.
Powtórzmy to znowu. <laughs> Nie tylko w szkole przed uczniami, ale byliśmy i w akcie, i tam za liceum, nie?
No.
Do liceum się przeszliśmy.
Tak, do liceum.
Też były znajomości, ale przyjaźnie.
Konkurencja. Nawet liceum nie miało takiego kabaretu jak my. Jak my.
Nie miało.
Zapraszali nas.
Nawet byliśmy raz w liceum występować, nie?
No proste, bo nie mają kabaretu, zapraszali nas.
Tak mi się podobało. Strasznie mi się podobało, no.
Dużo ludzi z liceum później przychodziło nawet prywatnie, tak samo pamiętam, było dużo osób z liceum też, na przykład my mieliśmy występ jakiś, było Dzień Nauczyciela czy coś, prawda, i było podzielone na dwie tamte premiery całe.
Tak, do nas do szkoły.
No to na pierwszej oczywiście nie, ale później już jak było to chyba o czwartej czy o którejś, no to dużo osób z liceum przychodziło nawet na występy.
Mhm, mhm.
I później tak się zaczęło, nie? Zaczęło się, że tak powiem, gdziekolwiek już ciupać, nie tylko w, że tak powiem, tak, w naszym gronie.
W naszym gronie, nie? Znajomych.
Oczywiście też chciałbym zauważyć, że kabaret Pogubieni to nie tylko my historycznie, bo dużo ludzi też było.
Oczywiście.
Też dużo ludzi się przewinęło przez kabaret. Chociażby Karol Kuś, najczęściej chyba, Gosia też bardzo często.
Nawet Tomek Sawicki miał swój <laughs> przebłysk.
Tomek Sawicki też właśnie z naszej klasy.
Mhm, mhm.
Trzecia F. Profil techniczno-ekonomiczny, tak? Czy jakoś to było? Bo ja zapomniałem, ja to tak.
A jeśli wymyślił teraz, mieliśmy matematyczny jeszcze humanist, tak.
Jaki to był? A, bo nas połączyli ogólnie. Tak, nas połączyli. Ja byłem z matematycznego, ty z humanistycznego i powiedzieli albo jedna klasa, albo won!
I myśli tak.
<laughs> Nie, żartuję oczywiście, nie, żartujemy, nie.
Ja Tomek, ale dobra.
Nie, połączyli naszą klasę i w sumie dobrze, że połączyli, bo podejrzewam, że aby nie ta zbieżność łączenia klas, to z Olą byśmy chyba raczej nie trafili do kabaretu, bo w sumie od czego to się zaczęło, ten nasz kabaret? Mi się wydaje, że od naszego bania. Co ja opowiadałem kawał, a ty tam też scenki.
Tak, myśmy przychodzili, to pani pedagog tak o sobie porozmawiać, nie?
No, pogadać z nią tego, pośmialiśmy zawsze, pośmiali, pożartowali i taka zaszła koncepcja.
Pani pedagog super była. Babka. Tak.
Czy byście nie chcieli, no, czy nie chcecie dołączyć tutaj?
A chodźcie, zrobimy coś, nie? Pani Maryta i pani Leń tak się zerwały.
Tak.
I jakoś tak to już później w sumie tak nas wciągnęło, że już samo poszło. To już była taka, ja wiem, no to było już oczywiste później, że coś, to dobra, jakaś akademia, no to co robimy, nie?
No, ale też taka fascynacja, nie? Takie chęci, nie?
Tak, tak. I oczywiście plany później, co robimy, jak robimy.
Tak się nam chciało.
No oczywiście nie mogliśmy zrobić wszystkich skeczy, bo niektóre no, nie przeszłyby. <laughs> No ale robiliśmy te takie, które też by nie przeszły, chociaż troszkę bardziej taką dozwoloną wersją.
ZSE to dobra szkoła?
No jasne, że kurczę, no.
Najlepszy na świecie oczywiście.
Ja w sumie nie chciałbym do innej szkoły iść, pomimo to, że złożyłem masę podań,
Nie, ja bym nie zamieniła. Ja tak samo. I do liceum się dostałam, ale poszłam do ekonomiki.
który do ekonomika chodził. I pyta się, i co, dostałeś się? Ja mówię, no dostałem się do liceum. Ja tam, do liceum, chodź do ekonomika, nie? Ja mówię, a nie wiem, idę zobaczyć, czy się dostałem. No to zobaczymy, pójdziesz, zobaczysz, jak się dostałeś, to... No i tak jakoś popatrzyłem na ten, no kurczę, dostałem się i tak myślę sobie do liceum, czy nie, czy ten. No ale jakoś tak ta atmosfera, nawet jak pamiętam, wchodziłem pierwszy raz, to jakoś tak lajtowo, wszystko fajnie, nie bez jakichś spięć, bez...
Już tak od razu, nie? Nas przyjęła ta szkoła.
Jakoś tak człowiek bardziej, no dokładnie, tam jest ten duch taki, że...
Mhm.
To pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiamy i zachęcamy do pójścia do ekonomika.
Tak jest.
Tak, naszej wspaniałej szkoły.
Naszej, byłej, wspaniałej.
I tak, niestety.
Się łeza.
Mieszka gratis, albo pomyślałam.
Nie, nie. O, i łezy płyną. Człowiekowi.
<laughs> Dobra, nie no, bo tam sobie.
Także
Pozdrawiamy i zapraszamy i tak.
i zapraszamy.
Cześć.